Nie dla nas poświąteczna leniwość, nie dla nas to czekanie na Nowy Rok i czekanie na Sylwestra. Znowu jesteśmy nad rzeką Wilgą napędzani niesłychaną historią. Otóż we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku samotny czołgista czołgiem siedem T P dotarł aż tutaj, podczas gdy jego koledzy ugrzęźli po drugiej stronie Wisły, Wisła tam zaraz za tym, za tym wałem. Dotarł tutaj, chciał iść na pomoc walczącej Warszawie, bo takie były generalne rozkazy, ale Niemcy już pod górą Kalwarią przecięli tą możliwość przejścia. Wiedział doskonale, że znalazł się znowu w pułapce. Szosą lubelską pędziły niemieckie kolumny. Praktycznie to był kocioł. W związku z czym zdecydował się czołg utopić. Tą informację znalazłem w takim nekrologu, wspomnieniu przyjaciela, który opisuje właśnie losy tego czołgisty i dwa takie zdania, które mi rozpaliły wyobraźnię, dotyczyły tego właśnie, że czołg w rzece Wilga został utopiony. Zaczęliśmy szukać. Mamy za sobą pierwsze loty dronem z magnetometrem. Teraz z niepokojem patrzę w dół, bo tam taka już delikatna kra, trochę tej, tej wody jeszcze prześwituje. Może nam się uda. Mamy dzielnego Johnsona, całe piętnaście koni. Myślę, że ta potężna śruba rozwali tą pokrywę lodową. A poważnie rzecz biorąc, jeżeli nie będziemy mogli pływać, to będziemy chodzić brzegiem. Magnetometry dają taką możliwość. Nie odpuszczamy hasła. siedem T P w Wildze. Oczywiście przez internet przetoczy się natychmiast dyskusja, co to za czołg, jak on się ma do Tygrysa, jak się ma do Pantery. Dobrze, że nie porównują do Abramsa, do Leoparda. Odpuśćcie, koledzy. Nie ma w muzeum całego oryginalnego polskiego czołgu siedem T P. Jest czołg poskładany z kawałków przez naszych przyja-, przyjaciół, autorów projektu siedem T P, ale to jest zupełnie co innego. Chcemy wydobyć z Wilgi, jeżeli on tu jest, siedem T P. Cudowny, nowoczesny jak na owe czasy czołg.